Dzień dobry, witajcie w kolejnym przeglądzie okrętów testowych. Dziś zajmiemy się w sumie okrętami eksperymentalnymi, bo tak, te trzy okręty mają swoją nową, oddzielną kategorię, są okrętami eksperymentalnymi. No i w sumie testuję się na nich coś, powiedzmy, interesującego, na zasadzie poświęć trochę swoich hapeków, żeby móc trochę więcej zrobić w bitwie, albo być trochę groźniejszym w bitwie. Tak, te trzy okręty to są w sumie kopie swoich okrętów, które już istnieją. Oregon to jest Georgia, tutaj mamy kopię Borodino, no i tu mamy kopię Toulona, która została przeniesiona po prostu o tier wyżej, trochę poprawione parametry, no i oczywiście mają w sumie dwie charakterystyczne cechy. Raz, że każdy z nich walka czy ucieczka, tak to w sumie co cecha okrętu eksperymentalnego, charakterystyki twojego okrętu stopniowo się poprawiają wraz z utratą przez niego punktów wytrzymałości, aż do minimalnego progu HP-ków. Gdy zaczniesz odzyskiwać HP-ki, modyfikatory stają się mniej skuteczne. Na pierwszy rzut oka działa to tak samo jak adrenalina, czyli im mamy mniej HP-ków, tym nasz okręt sobie lepiej radzi. Czyli taki boost adrenalinowy, który tam poprawia nam parametry z okrętu, tylko tutaj mamy coś oddzielnego. Adrenalina działa po swojemu, a tutaj ten, jakby ta cecha, ten perk działa jeszcze oddzielnie. No i w tym przypadku maksymalnie mamy czas przeładowania głównej baterii o 15% zmniejszony i maksymalny rozrzut pocisków baterii głównej o minus 27%. Czyli jeżeli poświęcimy HP swojego okrętu, bo te okręty startują bitwę już z mniejszą ilością HP i mogą się naprawić, ale nie muszą. Czyli możemy, minimalny próg HP-ków to właśnie 18 525, tu macie napisane, no i PW na początku bitwy 29 640, czyli w sumie po maksymalnej mamy 74 100, a startujemy bitwę z prawie 30 tysiącami. Czyli można powiedzieć taka, nie ma czegoś takiego jak mniejsza połowa, ale mniej niż pół mamy do dyspozycji na początku bitwy. No i mamy oczywiście w tym przypadku 5 naprawek, które no całkiem sporo naprawiają, bo w tym przypadku mamy ponad 1000 HP-ków na sekundę przez 20 sekund, więc sporo HP jesteśmy w stanie naprawić. No ale w każdym razie no startujemy z HP-kami mniejszą ilością, za to mamy mocno poprawione parametry naszej głównej artylerii, bo przeładowanie 15% i 27 rozrzutu. Oczywiście na początku będziemy mieli mniej, bo minimalny próg to 18 tysięcy, więc jeszcze gdzieś tam musieliby nas obić. No ale pewnie tak coś koło, myślę, 12 przeładowania i koło 20 rozrzutu pewnie będziemy mieli na początku bitwy, więc musimy się zastanowić, taka szybka kalkulacja po zobaczeniu, co tam ciekawego w bitwie nam polosowało, czy się naprawiamy, czy będziemy walczyć z tym, co mamy. Także aktualnie możecie spotkać te trzy okręty w bitwie i nie zdziwcie się, że one na początku już mają mniej HP niż, no po prostu nie mają całego HP, bo taka jest jakby ich koncepcja.
Że startują z mniejszą ilością i będziemy jako kapitanowie mogli się zastanowić, czy chcemy się naprawić, czy jednak bierzemy te buffy, które nie są wcale takie małe, ale za to poświęcamy te hapeki na początku bitwy. To jest jedna z nich jakby głównych cech aktualnie testowanych i każdy z nich ma oczywiście inne parametry. Tutaj mamy 16 tysięcy minimalny próg i 25 tysięcy na początku i zwróćcie też uwagę, że trochę maksymalny rozrzut jest tylko minus 25. No i na pseudotulonie mamy 23 rozrzutu, no i też hapeki też się różnią, bo każdy z nich ma inną ilość hapeków, więc jest to dostosowane do jego jakby możliwości. Tutaj jest tylko jeszcze bardzo ważna informacja. Pamiętajcie, że to jest work in progress i to jest bardzo gruby work in progress, który gdzieś tu, no ledwo go widać, ale jest. Tak, i to się na pewno jeszcze będzie zmieniać, więc spokojnie tak wam to prezentuję, żebyście, bo dużo osób ostatnio pyta, ej, co to za okręty, które no, startują do bitwy, już hapeków nie mają, co oni tam zrobili, co oni tam kombinują, no to właśnie ten materiał wyjaśnia, jak to mniej więcej działa. No i druga cecha tych okrętów są pociski limitowane, które jakiś czas temu był materiał o tym na kanale, gdy to się pojawiło na tym blogu. Pociski o specjalnej charakterystyce i ograniczonej liczebności. Gdy osiągniesz limit, są zastępowane typowymi zmodyfikowanymi pociskami alternatywnego trybu ognia. Możesz z nich korzystać tylko w alternatywnym trybie ognia. Tak, każdy z tych okrętów ma swój też ogień seryjny i zmodyfikowane pociski bazowe. Jak wejdziemy do bitwy, no to mamy oczywiście hajki, apeki, ale jak sobie aktywujemy ten ogień seryjny, to pojawiają nam się jeszcze jedne apeki, które na początku zastępują nam te. Te jakby się chowają, a te się pojawiają i mamy ich aktualnie 72 sztuki, tak na takim Oregonie, no i one mają oczywiście poprawione parametry, poza tym, że mamy ogień seryjny, czyli strzelamy po dwie serie w ogniu, no to mamy tutaj widać prędkość wylotową zwiększoną i tak dalej, i tak dalej, są po prostu mają lepsze parametry od podstawowych pepeków. No i na ogniu seryjnym mamy tam zasięg ognia zmniejszony o 42%, czyli ten ogień seryjny możemy w tym przypadku wykorzystać tylko na bliższym kontakcie. To w sobie ma to sporo, sporo do gadania, bo prędkość wylotowa jest całkiem sporo boostnięta, bo 100 metrów na sekundę, czyli na bliższym dystansie może być fajne przebicie na wylot tym ogniem seryjnym. Tak przy okazji. No i jak te pepeki nam się skończą, no to wchodzą standardowe pepeki, które są dostępne bez ognia seryjnego, czyli w sumie te standardowe. Mamy tutaj 25 457, 732 metrów na sekundę, no i tu mamy też 732 metry na sekundę, więc no tak się będzie to mniej więcej charakteryzować, że będziemy mieli po prostu pepeki, które to w sumie aktualnie są testowane, taki koncept, nie wiadomo, czy on jeszcze wejdzie, nie wejdzie. To jest też ważna informacja, że no, mamy limitowaną amunicję, która jest trochę lepsza, no i 72 sztuki aktualnie w tym przypadku. W przypadku tutaj mamy 60 sztuk, a tu mamy ich 80 sztuk, czyli na Tulonie, na tych 305 Mamy 80, tutaj są bodajże 406, tak. Tu na 406 mamy 60 sztuk, co ciekawe, no i na Oregonie jest ich 72 sztuki, więc tak to się mniej więcej aktualnie to okręty eksperymentalne prezentują, czyli mamy raz, że startujemy sporo mniejszą ilością HP-ków, którą oczywiście możemy naprawić, tak jeszcze z ciekawości sobie zerknę, jak to jest. Tutaj jest 963 HP-ki na sekundę, a tutaj mamy 636 HP-ków na sekundę. Gdzieś tam się możemy na początku bitwy poświęcić ten boost, który dostajemy. No i oczywiście pamiętajcie, że to nie jest tak, że na początku bitwy jak zdecydujecie, że się naprawicie, to to się ustawia. Nie, to jest tak samo jak adrenalina, on reaguje cały czas w trakcie bitwy, więc jeżeli twój okręt właśnie staje się, no odzyskujesz HP-ki, to buff się zmniejsza. Tracisz HP-ki, to buff się zwiększa. Czyli dokładnie tak, jak działa adrenalina aktualnie. I mamy mniej HP-ków, w tym to adrenalinie jest większy procent boosta naszych statystyk. No i tutaj działa to dosłownie identycznie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Nic więcej niestety powiedzieć nie mogę. Wszystko jest jeszcze NDA, gameplay i tak dalej. No ale chciałem to omówić chociażby tak w porcie po prostu, żebyście wiedzieli, nie dziwili się, jak spotkacie w bitwie okręt, który ma, no startuje z niepełną ilością HP-ków, no i po co to, na co to, komu i jak to dokładnie teraz działa, jak to jest testowane. Tyle mogłem powiedzieć. Dzięki wielkie za uwagę. Jak zawsze zapraszam na inne materiały. Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, hejo. Pa, pa!